Partnerem programu jest firma Nordauto, autoryzowany dealer Volvo i Hyundai w Białymstoku.
Jeden z najczystszych akwenów w Polsce, nazywane jeziorem o kryształowej toni. Wigry rozkochują w sobie żeglarzy, wędkarzy i przede wszystkim tych, którzy szukają odpoczynku i spokoju. Jest tu tyle do odkrycia. Eksplorowanie terenu Wigierskiego Parku Narodowego i Puszczy Augustowskiej to obowiązkowy punkt pobytu na Suwalszczyźnie. Można to robić na wiele sposobów, między innymi pieszo czy wytyczonymi do tego szlakami rowerowymi. Idealnym sposobem na odkrywanie magicznych miejsc i podziwianie dzikiej przyrody jest również Wigierska Kolej Wąskotorowa. Dwugodzinna wycieczka wzdłuż nadbrzeży jeziora Wigry, wpisaną do rejestru zabytków kolejką, to atrakcja dla małych i dużych. Wigierska Kolej Wąskotorowa to obowiązkowy punkt pobytu dla każdego, kto przyjeżdża na Suwalszczyznę, nad jezioro Wigry. Jak długo działa już Wigierska Kolej Wąskotorowa?
Wigierska Kolej Wąskotorowa działa już prawie dwadzieścia lat, dokładnie dziewiętnaście. To szmat czasu, jednocześnie niewiele. W tym czasie staraliśmy się dopracować szczegóły, usprawnić nasz tabor w ogóle, zabytkowy zresztą tabor, zrobić tak, żeby torowisko było bardzo dobre, bezpieczne. Zresztą mamy na to wszystko świadectwa bezpieczeństwa. To jest, jesteśmy pod kontrolą Urzędu Transportu Kolejowego, także przewozimy bezpiecznie turystów. No i myślę, że dużą atrakcją dla nich jest właśnie podróżowanie naszą zabytkową kolejką wąskotorową.
Taka podróż trwa ponad dwie godziny, kolejka wyrusza trzy razy dziennie. A powiedzmy nieco więcej o tej trasie. Jak długa jest trasa?
Dwie i pół godziny kolejka pokonuje właśnie trasę od Płociczna do Krusznika i z powrotem, z tym, że tu nie ma miejscowości po drodze, są tylko y, takie specjalne odstępy, przystanki y, w ciekawych miejscach Wigierskiego Parku Narodowego y, i tutaj y, turyści mogą wysiąść, mogą odbyć spacer do pomostów widokowych nad jeziorem, podziwiać jezioro Wigry i wsiadają i jadą dalej.
Co podziwiamy, podróżując koleją?
Przede wszystkim to jest frajda jechać zabytkowymi wagonikami, gdzie słyszymy stukot kół po szynach, tych właśnie łączonych w ten tradycyjny sposób. Jeszcze na normalnej kolei już tego, tego nie ma, nie słychać jak jedziemy. Natomiast tutaj ten wspaniały stukot kół o szyny w zabytkowych wagonikach. No i podziwiamy właśnie z okien krajobraz Wigierskiego Parku Narodowego. Jedziemy przez jakiś czas przez las, później przez pola takie z widokami i, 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 i myślę, że to jest bardzo ciekawe. Zresztą turyści zawsze wracają zadowoleni.
Taka podróż pozwala nam wiele odkryć.
Tak, to jest, <laughs> odkrywamy piękno Wigierskiego Parku Narodowego, odkrywamy piękno Puszczy Augustowskiej, tego ogromnego kompleksu. Jest kupa historii, jest co podziwiać. Także myślę, że, że <laughs> to wspaniała rzecz.
Jezioro Wigry, wzgórza, staw, biegające na wolności stado koni. Są takie miejsca, w których pobyt już od pierwszej minuty nastraja pozytywną energią. Siedlisko Wigry to Suwalszczyzna w pigułce, miejsce rodzinne, w którym gospodarze dają swoim gościom to, co najlepsze – spokój, piękne otoczenie i sielski klimat. Siedlisko Wigry, Sielanka. Pięknie tu macie. Dlaczego warto tu przyjechać? Takie pytanie na początek, bo już na pierwszy rzut oka widać, jak tu pięknie i co przyroda tutaj turystom ofiarowuje.
Mi się wydaje, że przede wszystkim wypoczynek na łonie natury to jest to, z czego, z czego nasze siedlisko słynie. Jest tu pełno zieleni, zwierząt, serce Wigierskiego Parku Narodowego. Myślę, że to, to w dużej mierze porywa naszych gości do tego, żeby się ruszyć z tego zatłoczonego miasta, gdzie wiadomo, korki, praca, stres, a, a nie ma lepszego miejsca, żeby odpocząć, niż właśnie taki rozłożyć sobie leżaczek, Poleżeć, posłuchać ptaków, popatrzeć i wypocząć.
Tak, tak naprawdę na mapie Polski to Suwalszczyzna jeszcze jest dość dzikim terenem, więc mamy naprawdę jeszcze stosunkowo bardzo mało turystów, jeżeli porównamy na przykład siebie do, do Beskidów, do Sudetów czy do Mazur, już tak bardzo popularnych. No i jest tutaj Wigierski, Wigierski Park Narodowy, czyli mamy tutaj strefę ciszy, nie ma tutaj motorówek, e, czyli jest tak jak słychać po prostu, że są ptaki i nic nie zakłóca tego po prostu pobytu gościom.
Mhm. To ogromny teren. Niezależnie od tego, jak wielu turystów by się tu pewnie znalazło, to i tak każdy znajdzie tą przestrzeń dla siebie. E, Ale tutaj mamy małą wodę, a całkiem niedaleko dużą wodę. E, Co tu znajdziemy?
Główną atrakcją są rowery, kajaki, Czarna Hańcza, jedna z piękniejszych rzek w Polsce, spływy kajakowe są bardzo popularne. Często nasi goście po prostu przyjeżdżają tak na dobrą sprawę, żeby sobie pospacerować. Wigierski Park Narodowy zadbał o to, żeby, żeby były kładki edukacyjne, ścieżka płazów, więc no ciekawe miejsca, żeby, żeby pochodzić i, i po prostu oddychać tą, tą naturą, świeżym powietrzem.
A jeżeli chodzi o samo siedlisko, sam nasz teren, tutaj mamy, tak jak widać, właśnie mały stawik rybny, który wykopaliśmy. E, za plecami to jest jezioro Wigry, do którego mamy sto do stu pięćdziesięciu metrów, do którego można dojść kładką e, widokową po torfie wysokim, po żurawinie.
sto pięćdziesiąt metrów.
Tam też biegają nasze konie, konik polski. Mamy tutaj trzy stanowiska na grilla, na ognisko, e, saunę, która jest w budowie, która będzie niedługo otwarta. E, będzie kuźnia z wystawą pokazową dla dzieci, dla dorosłych też, e, jeżeli chodzi o sprzęt kowalski, rowerownia. No i właśnie no przede wszystkim, tak jak Sebastian powiedział, no jezioro Wigry, czyli kajaki, łódki e, i wszelkiego rodzaju sporty wodne i rekreacyjne.
Ciekawą atrakcją tego terenu jest również hodowla konika polskiego. Zajmujemy się nią od dwunastu lat. Jest to w celu odnowy tej, tej rasy, była już na wyginięciu. Bardzo wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak ten konik funkcjonuje. W zimę chodzi, w zimę stoi na zewnątrz, za co byliśmy wolny chów, za co, za co byliśmy wielokrotnie wyklinani przez naszych sąsiadów.
Tak, to jest wolny chów.
Z czasem się nauczyli, że, że po prostu inna rasa, co, coś innego fajnego i konik bardzo ciekawy, spokojny, wykorzystywany do hipoterapii. Dla dzieci bardzo fajna atrakcja.
Właśnie chciałam powiedzieć, że na pewno duża atrakcja dla najmłodszych szczególnie.
Tak.
Tak, aczkolwiek każdy pyta, czy można nim jeździć, ale nie są przyuczone do siodła, więc...
Wy jesteście najlepszym przykładem na to, że fajnie jest czasami uciec z miasta, bo nie jesteście stąd, choć chyba trzyma was tu już teraz wiele. Dobrze się tutaj odpoczywa, rozumiem, nie tylko pracuje.
No dla nas sezon jest głównie, głównie pracą, ale my po tym sezonie możemy rzeczywiście sobie po, posiedzieć, odpocząć. Zresztą my w pracy tak na dobrą sprawę też troszeczkę odpoczywamy, bo to jest to, co, to, co lubimy robić. Przynosi nam to bardzo dużo przyjemności.
Obiekty, które tutaj widzimy, pięknie się wpisują i w przyrodę, w naturę, i tutaj w ten nasz suwalski klimat.
Mhm.
Powiedzcie, na co stawialiście?
Staraliśmy się przede wszystkim wykorzystać materiały, które, które mo- można było pozyskać z tego na tym terenie. Kamień, glina, e, strzecha, czyli trzcina. E, I to wykorzystywaliśmy do, do budowy naszych budynków. Myślę, że goście, którzy chcą odwiedzić ten teren, no, na tym im najbardziej zależy, żeby, żeby obcować z, z materiałami, z którymi na, na co dzień nie mają, no, nie mają styczności. I
Mhm. Tak, ale też głównym wizjonerem i inżynierem i jak gdyby architektem tego miejsca jest tata Sebastiana, który tutaj jak gdyby zaprojektował, pomógł nam w stworzeniu tego miejsca. I właśnie wizją właśnie rodziny Sebastiana było to, żeby stworzyć miejsce, które jak najbardziej przypomina właśnie wiejskie gospodarstwo, czyli dom kryty strzechą, czyli mamy piec chlebowy w środku, wypiekamy sami chleb, robimy właśnie sami przetwory i żeby wszystko tutaj jest na miejscu, jak najbardziej było naturalne i przypominało właśnie taką wieś, jak kiedyś była, do której ludzie ciągnęli.
Wę-, wędli, wędliny, sery, to myślę, że dla tych, dla tych ludzi, którzy od, odwiedzają nasze, nasze siedlisko, móc w ogóle coś takiego spróbować, gdzie, gdzie wielokrotnie w, w supermarketach to się tylko nazywa y, szynka babuni albo wiejska, czy coś takiego, no tak na dobrą sprawę z tym, z tym, z, ze wsią nie ma nic wspólnego.
Wiejskie. <laughs>
A, A my to potrafimy robić, to jest ta wiedza, którą przekazał, przekazali nam rodzice. Wiele osób jeszcze na tym terenie potrafi po prostu te, te rzeczy robić i, i my dzięki temu, że, że mamy z nimi styczność, no, sami to wytwarzamy.